Parking na osiemdziesiąte urodziny to zamiary inwestycyjne dyrekcji Bialskiego Zespołu Szkół numer pięć z oddziałami integracyjnymi. pięćdziesiąt stanowisk postojowych miałoby powstać w tym miejscu, między ogrodzeniem a chodnikiem przy samej szkole. Ale na to potrzebne są pieniądze i to niemałe, bagatela trzysta tysięcy złotych.
W budżecie miasta nie znalazły się pieniądze na budowę, budowę tego parkingu. Postanowiłem <clears throat> samodzielnie tutaj razem z rodzicami, z Radą Rodziców, rodziców ruszyć tak zwaną akcję pod tytułem Parking. I pierwszym etapem tej akcji byłby organizowany bal <clears throat> drugiego lutego. Ewentualny dochód z tego balu będzie przeznaczony na, na budowę parkingu. Wykonaliśmy do tej pory kilka prac związanych z budową parkingu. Mamy projekt techniczny, czekamy w tej chwili na pozwolenie na budowę. Mam pozwolenie z Urzędu Miasta na wycięcie kolidujących tutaj drzew. Od razu zaznaczę, że będą nasadzenia, żeby zwolennicy przyrody nie byli, nie byli zakłopotani. Także początek jest zrobiony i wydaje mi się, że przez wakacje uda nam się zrealizować to przedsięwzięcie, czyli budowa parkingu i w okolicy na przełomie września, października, być może w okolicach Dnia Nauczyciela, obchodzilibyśmy już uroczyście, uroczyście osiemdziesiąte urodziny Szkoły Podstawowej numer pięć z oddaniem tego parkingu do, parkingu do użytku.
Oprócz środków pozyskanych z balu dyrekcja liczy także na wsparcie ze strony sponsorów. Chodzi o rabaty na zakup materiałów oraz robociznę. Gdyby liczyć upusty, wkład społeczności szkoły i wykonać wcześniej wszelkie prace przygotowawcze, to koszt budowy parkingu zamknie się w kwocie połowę niższej, czyli stu pięćdziesięciu tysiącach złotych. Dlatego w imieniu organizatora zapraszamy na bal charytatywny, który odbędzie się w szkole podstawowej numer pięć, a nad którym patronat objęła telewizja Biała T V. Informacje pod numerem telefonu osiemdziesiąt trzy trzysta czterdzieści trzy trzydzieści siedem sześćdziesiąt siedem.